Przed nami jedenaście spotkań do zakończenia sezonu i czekają nas tylko mecze ważne i bardzo ważne. Ten bardzo ważny czeka nas jutro z Arką. Przyjeżdża zespół, gdzie nastąpiła zmiana trenera. Koncentrujemy się przede wszystkim na zawodnikach, koncentrujemy się na sposobie gry Arki prowadzonej przez Darka Pasiekę. Mamy świadomość tego, że pewne rzeczy będzie chciał nowy trener wprowadzić, ale też wiemy o tym doskonale, że tego czasu nie miał za dużo. Dlatego chcemy przeanalizować, przeanalizowaliśmy już grę Arki, myślę, Arka również naszą grę. Skupimy się na naszych atutach, postaramy się zniwelować atuty przeciwnika. Myślę, że największym atutem Arki są przede wszystkim wspaniałe warunki fizyczne większości zawodników, są bardzo groźni przy stałych fragmentach i czeka nas na pewno mocny bój w polu karnym, gdzie Arka wiele bramek zdobywa po stałych fragmentach gry i na pewno dla nas jest to bardzo trudne zadanie. Mam nadzieję, że sobie poradzimy. Pracowaliśmy nad tymi elementami, my też mamy swoje atuty. Wierzę w to, że te dwa tygodnie przerwy nie wybiło nas z dobrej dyspozycji. Liczę na reprezentantów. Wprawdzie wrócili nie wszyscy w dobrych humorach, bo wielu z nich przegrało swoje mecze, ważne mecze, ale mimo wszystko na pewno zdobyli troszeczkę więcej doświadczenia i to doświadczenie plus duże umiejętności, które posiadają, muszą nam pomóc, żeby zagrać dobre spotkanie z Arką.